Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zbigniew Semik i zapraszam do wysłuchania szóstego odcinka podcastu Hula Huta, w którym rozmawiamy o kulturze nowohuckiej. Dzisiaj w studiu w Krzysztoforach goście Wiolę Lucińską, Marcina Szarskiego i Piotra Drzymałę. Nowohucka Orkiestra Instrumentów Nieprzypadkowych działa przy Nowohuckim Centrum Kultury i zrzesza ludzi, którzy grają na ukulele. Jakbyście mogli najpierw powiedzieć troszkę o pochodzeniu tego instrumentu.
To tak wiedza encyklopedyczna. Instrument przywędrował na Hawaje z Portugalii, bo to była kiedyś kolonia portugalska. Tam się spopularyzował i jak Stany Zjednoczone przejęły Hawaje, to okrężną drogą dotarł do Ameryki i Europy przez Hawaje z Portugalii. <clears throat> Miał swój rozkwit w latach na początku XX wieku w muzyce takiej wodewilowo-kabaretowej. Potem popularność spadła i teraz jest druga fala odrodzenia popularności ukulele.
Druga fala ukulele. Okej, czyli mamy Portugalię, mamy Stany Zjednoczone. A dlaczego wy zdecydowaliście się wybrać właśnie ukulele? Czy macie jakieś doświadczenie muzyczne?
To może ja zacznę. Ja mam doświadczenie muzyczne. Ja jestem po szkole muzycznej, dokładnie gram na pianinie, na fortepianie. Ale tak naprawdę nigdy, nigdy przez myśl nie przeszło mi, że mogłabym zacząć grać na ukulele. Moja siostra, która jest też w orkiestrze, Zainspirowała bardzo mnie, ale nie podjęłam się tego pierwszego kroku, żeby po prostu pójść na próbę do orkiestry. Zatem orkiestra przyszła do mnie, ponieważ dostałam pewnego dnia właśnie telefon od naszej kapelmistrzyni Marty Brzozy z zapytaniem, czy chciałabym właśnie dołączyć. Więc stwierdziłam, że to jest świetny pomysł i udając się na próby, tak naprawdę tam zaczęłam swoje pierwsze kroki gry na ukulele, więc bardzo, no, bardzo jest to wspaniała przygoda, bardzo się cieszę, że jestem z tak zacnym towarzystwem i że mogę być częścią tej pięknej historii.
Jaka jest wasza historia?
Ja nie miałem ani jednej lekcji gry na żadnym instrumencie formalnej. Jestem samoukiem. W domu zawsze była gitara i coś tam człowiek brzdąkał akordy do piosenek. A z ukulele wyszło przypadkiem. Kupiłem dziecku na Mikołaja i <laughs> ja się wciągnąłem bardziej niż dziecko. <laughs> Zacząłem sobie też pogrywać. Zobaczyłem, jakie to jest fajny instrument, jaki prosty, jak o wiele bardziej widać harmonię przy zmianie akordów niż na gitarze, bo mniej palców do przemieszczenia, mniej strun do ogarnięcia. I wygooglałem tak z ciekawości, czy jest coś się dzieje w Krakowie w temacie ukulele, czy może bym na jakieś lekcje poszedł, ale przy okazji szukania lekcji znalazłem orkiestrę, zapytałem się i potem się już potoczyło.
No to ja podobnie jak Marcin, u mnie też nie było żadnego wykształcenia muzycznego. Ja jestem takim hobbystą, amatorem, jeżeli chodzi o muzykę. Muzyki zawsze dużo słuchałem generalnie już od czasów licealnych. I tam pojawiły się pierwsze kontakty z instrumentami i wtedy zacząłem sobie sam się uczyłem grać na gitarze. No i ta gitara gdzieś się tam przewijała, ale potem nastąpiły inne czasy, więc instrument został porzucony. I mniej więcej rok temu znajomy powiedział, że gra właśnie w orkiestrze ukulele. No i kiedyś ukulele przyniósł do biura. Zobaczyłem sobie, jak wygląda ten instrument. Generalnie strój jest w ukulele barytonowym taki sam jak w gitarze. Spodobało mi się, ale stwierdziłem, że w sumie ja nie za bardzo będę miał chyba czas. No i chciałem zaszczepić w córce mojej taki właśnie bacykl, jeżeli chodzi o grę. No i kupiłem jej ukulele, no i chciałem ją zabrać na próbę. Byliśmy umówieni, ale ostatecznie na próbie pojawiłem się sam. Kapelmistrzyni zadała mi tylko dwa pytania, czy umiem grać na ukulele? Powiedziałem, że w sumie tak, i czy umiem czytać tabulaturę, że umiem tak. No to proszę stawaj i graj z nami. I to było moje doświadczenie. I tak mi się strasznie spodobała ta gra, że zostałem. I jestem od listopada w orkiestrze i jest świetnie. Aktualnie gram i na ukulele barytonowym, i też na gitarze basowej.
Okej, dobrze. A na jakim ukulele wygracie? Wiola?
Ja gram na ukulele sopranowym, przepraszam, tenorowym. Marcin?
Ja grałem na tenorowym. Po roku przeszedłem na ukulele barytonowe.
Okej, i czy to, na jakim gracie ukulele, w jaki sposób was sytuuje w orkiestrze? Jak ona jest zorganizowana?
Żeby jeszcze wytłumaczyć rozmiary i nazwy ukulele. Są cztery najbardziej typowe rozmiary. Sopran, koncert, tenor i baryton. Te nazwy są trochę mylące, bo one sugerują, że to sopran, tenor to jest jakiś inny zakres dźwięków, inna skala. Sopranowe, koncertowe i tenorowe, one się różnią rozmiarem. To jest po prostu preferencja do rozmiaru dłoni, do wzrostu, do... Przecież bardzo dużo dorosłych ludzi, nawet dosyć sporych rozmiarów, gra na ukulele koncertowych, które nie są największe. Ale te trzy rodzaje koncertowe, sopranowe i tenorowe stroi się tak samo. To jest zasadniczo ten sam instrument, tak samo się stroi o takim samym brzmieniu, tylko jest kwestia różnicy rozmiaru. Ukulele barytonowe jest większe, stroi się tak jak gitarę, tylko że bez dwóch najgrubszych strun i ma też inny zakres dźwięków. I ta sekcja, czyli mamy w orkiestrze sekcję ukulele, których są, na sopranie chyba nikt nie gra, bo to jest za małe.
Tak, tak, mało. Mhm.
Także ludzie mają koncertowe albo tenorowe, ale to mówimy na to po prostu ukulele i ta sekcja jest podzielona na cztery głosy. Czyli aranżacje są tak zrobione, że każda z tych czterech sekcji gra co innego. Oprócz tego jest ukulele barytonowe, które jest bardziej odpowiedzialne za niższe rejestry. Jeszcze jest gitalele. To jest też instrument, o którym jeszcze nie wspominaliśmy. To jest taka gitara, sześciostrunowy instrument, gitara z kapodastrem założonym na piątym progu. No i jedno ukulele basowe.
I jeszcze mieliśmy mandolinę.
Była mandolina, tak, ale
Tak. I flet też był.
Tak.
no okazjonalnie mamy różne instrumenty nieprzypadkowe, ale
Okazjonalnie. I jeszcze mamy kahonistę.
no jest tak, w sekcji rytmicznej jest kajon, czyli taka drewniana skrzynka ze sprężynami w środku, która pełni rolę perkusji.
Jeszcze pamiętam, że poza różnymi instrumentami towarzyszącymi raz mieliście nawet wokal, bo w czasie koncertu w Nowym Centrum Administracyjnym, kiedy graliście razem z Krakofonią, to też fajnie akompaniowaliście.
Tak.
Już nie pamiętam do którego z utworu, ale też wam się tak zdarzyło.
Tak. Mamy kilku wokalistów w naszej orkiestrze, między innymi ja, ale mamy też wspaniałe chórki. Mamy właśnie Marysię, Martę, ja też śpiewam w chórkach. Marcin też śpiewa.
Mamy jeszcze Przemka właśnie, który również z nami gra i śpiewa. Także staramy się wymieniać tymi głosami i w zależności od też preferencji wokalnych i wiadomo, w skali też różnych piosenek staramy się dopasować jak najlepiej, żeby to wybrzmiało i właśnie główny wokal i chórki, także każdy ma okazję się <laughs> wykazać.
Okej, czyli nie tylko jest instrumentalnie, ale też wokalnie.
Tak.
Jak już o tym rozmawiamy, to jakbyście mogli trochę opowiedzieć o tym, jaki jest wasz repertuar. Co grywacie?
W sumie nasz repertuar jest dosyć zróżnicowany. Chyba na początku zaczęliśmy od klasyków, od muzyki klasycznej, która została właśnie przearanżowana przez Martę na różne partie. Z czasem również zaczęliśmy wykonywać utwory autorstwa Marty Brzozy, które też są naprawdę bardzo piękne i na pewno Marta ma jeszcze wiele w szufladzie <laughs> do pokazania. I również mamy w swoim repertuarze po prostu piosenki rockowe, popowe, także staramy się zawsze na nasz koncert wybrać coś, żeby każdy w publiczności mógł coś znaleźć dla siebie.
Które utwory lubicie najbardziej?
Ja najbardziej uwielbiam wiolonczelistkę Skaldów. To jest utwór, który pierwszy raz w sumie zagrałem też poważniej, bo jakby był pierwszy koncert na dużej scenie razem z Andrzejem, który już niestety z nami nie występuje, a szkoda. No to zdecydowanie ten utwór mi się najbardziej podoba, chociaż ostatnio repertuar rozszerzyliśmy też o AC/DC Highway to Hell. Tak, także no, mamy dość duży przegląd, jeżeli chodzi o utwory. Jeszcze możemy wspomnieć w sumie o kolendach, no bo gramy też koncerty świąteczne w NCK-u.
Co roku jest koncert z repertuarem takim świąteczno-kolędowym, tak.
Tak. Tak, więc gorąco zapraszamy na taki koncert, który odbędzie się pewnie, nie wiem, czy z końcem, czy z początkiem przyszłego roku, to musimy jeszcze ustalić. Także myślę, że te dwa utwory są w topce. Jeżeli chodzi o takie utwory klasyczne, które nie są śpiewane, są czysto instrumentalne, no to moim faworytem jest etiuda Op. 100.
Giulianiego.
Tak jest, Giulianek.
No ja lubię covery takich klasycznych rockowych numerów chyba najbardziej grać. Ale klasyczne utwory też mają swój urok. Od strony takiej muzycznej czysto jak się je gra, znaleźć swoje miejsce w harmonii i słyszeć się na tle reszty głosów, tak.
Mhm.
Ja bardzo lubię z klasyków Canzonetta Antica, to jest naprawdę przepięknie zaaranżowana. I bardzo, bardzo lubię grać Trzy dni do końca świata, to jest właśnie utwór napisany przez Martę. A jeżeli chodzi o repertuar taki właśnie bardziej rockowy, to chyba ostatnio bardzo, bardzo lubię śpiewać Radio Gaga i to właśnie wykonuję razem z Przemysławem, a na ostatnim koncercie wykonaliśmy ten numer z naszym gościem, z Pawłem, tak, więc
Pawłem.
Okej, to typy macie różne, ale to bardzo fajnie. Okej, a trochę porozmawialiśmy o muzyce, natomiast jaka jest reakcja publiczności na waszych koncertach?
w sumie reakcje są bardzo, bardzo pozytywne, bardzo różne też. Każdy na początku chyba jest bardzo zainteresowany w ogóle, co to jest za instrument taki mały i w ogóle jak on wybrzmiewa, więc reakcje są naprawdę różnorodne, ale <laughs> powiedziałabym, że raczej bardzo pozytywne, także myślę, że ten instrument zrobił się teraz tak naprawdę popularny od kilku lat, że chyba nie ma osoby, która nie słyszałaby o ukulele <laughs> tak naprawdę.
Tak, tu się zgodzę. Nawet po ostatnim koncercie, który właśnie graliśmy, można zauważyć, że po pierwsze coraz więcej osób w ogóle przychodzi na nasze koncerty, co nas bardzo cieszy, ale reakcje są bardzo pozytywne i nawet na tych utworach, które są bardziej rockowe, widać reakcję publiczności, że tam już niektórzy nawet potrafią sobie tam podrygują w rytm muzyki, wiadomo, klaszczą, śpiewają, jeśli znają słowa. Tutaj też ukłon w stronę naszych wokalistów i wokalistek, którzy wchodzą w interakcję z publicznością, bo to nie jest tylko tak, że my odgrywamy te utwory, ale też starają się zachęcić do tego, żeby ta publiczność razem z nami się świetnie bawiła i myślę, że to wychodzi.
Najbardziej cieszą takie opinie, bo wiadomo, że zaprasza się znajomych, rodzinę. I dużo osób mówi mi potem, że no, poszedłem na koncert, poszłam z grzeczności, no bo tam znajomy zaprasza, ale nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre, że się tak dobrze będę bawić.
Jak usłyszałem o waszej orkiestrze przez naszą wspólną koleżankę Marzenę, to pierwsze, o czym pomyślałem, to że muszę wam koniecznie zorganizować koncert w nowym centrum administracyjnym w czasie Zajrzyj do Huty, no po prostu to trzeba zobaczyć, usłyszeć. Także miałem wielką przyjemność organizując to, natomiast słuchając, no to zdecydowanie bardzo dużo, bo to było naprawdę cudowne doświadczenie i fajnie, że to się udało. Okej, o muzyce dobrze się opowiada, ale też dobrze się jej słucha, także poprosiłbym was, żebyście zaprezentowali wasze umiejętności.
W porządku.
Powiedzcie, co zagracie.
Zagramy utwór Kazika.
Gdy nie ma dzieci w domu.
Dzięki. <laughs> Przez chwilę zapomniałem, jak on się nazywa. Dobra.
Jedna flaszka, druga flaszka i też trzecia, kurde, bele leci, dom stoi zupełnie pusty nocą, kurzą się dokoła rupiecie, wracamy chwiejnym krokiem po okrążeniu nad ranem, po schodach na piechotę raczej rady nie damy. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni.
Trasa bardzo dobrze znana od jednego baru do baru. Poznaje się tych albo owych i mamy troszeczkę kataru, jeśli wiesz, o czym ja mówię. Natomiast zupełnym rankiem wypijam, patrząc tempo, ostatnią bez gazu szklankę.
Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni.
Jeszcze ostatnie pytanie do Was. Jak można dołączyć do Nowohuckiej Orkiestry Instrumentów Nieprzypadkowych?
Bardzo prosto. <clears throat> Po prostu trzeba się zjawić z chęciami i z dobrą energią na naszą próbę, a potem wszystko pójdzie naprawdę gładko, ponieważ jest tak wspaniała atmosfera, mamy tak wspaniałą kapelmistrzyni, mamy naprawdę, jesteśmy tak super podzieleni na głosy, także każdy, kto próbuje swoich kroków na ukulele po raz pierwszy, myślę, że nie będzie to aż takie trudne, ponieważ jesteśmy zawsze otwarci i pomocni, więc serdecznie, gorąco wszystkich zapraszamy, jeżeli ktoś ma ochotę spróbować rozpocząć nową przygodę z nowym instrumentem, także naprawdę zapraszamy. Jedyne, co trzeba zrobić, po prostu zjawić się tylko na próbie. <laughs>
Czyli zapraszamy z ukulele, jak rozumiem, na próbę do Nowohuckiego Centrum Kultury.
Tak.
No i można zacząć grać bardzo fajne rzeczy, które już słyszeliście.
Tak.
Między innymi. Dobrze, czyli moimi gościami dzisiaj w studiu w Krzysztoforach Wiolę Lucińską, Marcina Szarskiego i Piotra Drzymałę. Serdecznie Wam dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Jeszcze tylko może powiemy, że zapraszamy wszystkich do śledzenia aktualności na stronie NCK-u, żeby patrzyli, szukali nas, naszych koncertów, bo regularnie co jakiś czas występujemy.
Tak, zapraszamy.
Szykuje nam się koncert we wrześniu z okazji Dnia Pszczoły i <laughs> Dni Otwartych NCK-u. Będą warsztaty ukulele, będzie można zobaczyć, jak wygląda granie w orkiestrze od środka. Uczestniczyć w próbie, spróbować wziąć do ręki instrument. I też co jakiś czas coś jest. Po wrzesień ten koncert, potem będzie na pewno repertuar kolędowo-świąteczny, potem na wiosnę jest Dzień Ziemi, w lecie za rok
Jeszcze potem raz do roku jeździmy również do Poznania na festiwal ukulele, także to też jest bardzo ciekawe wydarzenie, bo można poznać wielu wspaniałych artystów z całego świata i również zaprezentować się z orkiestrą. Także zapraszamy.
To jeszcze tak kończąc, zapraszamy również do obserwowania naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku. Można nas znaleźć, wpisując frazę NOIN.
skrót od Nowohucka Orkiestra Instrumentów Nieprzypadkowych. Są nasze nagrania, teledyski.
Zapraszamy.
Tak.
Zapraszamy. Dzięki raz jeszcze.
Dzięki.